Pod koniec czerwca tego roku poseł Robert Obaz zorganizował spotkanie prasowe, w trakcie którego przedstawił pomysł powołania do życia programu in vitro w Jeleniej Górze. Dzięki niemu mieszkańcy, którzy mają trudności z zajściem w ciążę, mogliby liczyć na wsparcie finansowe z samorządu na kosztowną, ale bardzo skuteczną metodę walki z bezpłodnością. Wszystko od strony formalnej miało być gotowe. Zaprezentowano nawet projekt uchwały. Mimo to programu in vitro w Jeleniej Górze jak nie było, tak nie ma. Dlaczego?
Nie mamy jakiejkolwiek odpowiedzi od pana prezydenta. Ja co prawda dostałem odpowiedź, która, ale nie była to odpowiedź w temacie i jakby treść tej odpowiedzi byłoby mi wstyd państwu ją prezentować, więc nie zaprezentuję. Jestem przekonany, że w Jeleniej Górze niedługo zawiąże się komitet obywatelski, który zbierze te 300 podpisów i mam nadzieję, że przez Radę Miasta ci radni, te radne podpiszą się pod takim projektem uchwały, zaneślą do pana prezydenta i przylobują, żeby te, nie wiem, minimum 200 tysięcy rocznie, może na początek nawet 100 tysięcy, żeby pan prezydent przeznaczył na to, żeby to in vitro było w tym mieście finansowane.
Program in vitro funkcjonuje już nie tylko w dużych miastach, ale i w mniejszych miejscowościach, takich jak w Świdnicy, w Świebodzinie czy w Jelczu Laskowice. Wszystkie te wspomniane trzy miejscowości mają mniej mieszkańców od Jeleniej Góry. Zapytaliśmy prezydenta Jerzego Łużniaka, co sądzi o tym pomyśle.
Panie prezydencie, wiadomo, budżet nie jest z gumy, ale nie ma co ukrywać, że ten pomysł in vitro w Jeleniej Górze nie jest chyba zły. Czy pan prezydent również tak uważa?
Dziękuję.
Czyli nie.
W pierwszej intencji chyba to pan Przemek Kaczałko pytał pana prezydenta i pan prezydent powiedział, że to jest bardzo dobry pomysł, ale wtedy, kiedy pan prezydent się dowiedział, że to jest jeden z moich pomysłów, więc powiedział, że już jest to pomysł niedobry, a myślę, że mieszkańcy na to czekają.
Wiele na to wskazuje, że na przeszkodzie temu pomysłowi może stanąć polityka, a jak wiadomo, często jest to przeszkoda nie do pokonania. Czy tak będzie i tym razem?